Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu na kanale Wolność na kołach. My już w domciu, w pięknej zielonej Polsce. Kwiaty kwitną, zobaczcie, pięknie zieloniutko. Jest piękna pogoda, a my będziemy się brać za wymianę akumulatora hotelowego w naszym kamperze. Bo jak wiecie, na Norwegii wysiadł nam, wysiadł nam akumulator hotelowy, więc ja zamówiłem akumulator, akumulator już do nas dotarł, zaraz Wam pokażę jaki. I postanowiłem nagrać ten odcinek z tego względu, że nie jest takie proste wymienić akumulator w kamperze. Sam szukałem jakichś tam informacji i stwierdziłem, że muszę Wam to pokazać. Będziemy dzisiaj testować akumulator sto amperowy vatrer. Będziemy go montować do naszego kamperka jako akumulator hotelowy. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Będziemy testować, obciążać. Zapraszam do oglądania. I zobaczcie. Akumulator mieści się pod fotelem. Nie było takie proste się tam dostać, z tego względu, że tu jest cały energoblok i generalnie wszędzie wszystko jest na styk. Ja odkręciłem tutaj fotel z tych głównych śrub, tutaj i tutaj. No i myślałem, że ja go sobie uniosę do góry, wysunę i tak dalej. Okazuje się, że to się tak nie da, bo tam jest zamontowana taka blacha i tak dalej. To wszystko tutaj pod akumulatorem. Nie jest to takie proste i musiałem rozkręcić siedzenie, słuchajcie, na pół, czyli zdjąć górną część siedzenia. Oczywiście zaoszczędziłem Wam tego rozkręcania, bo tu rozkręcałem, trochę utrudnienia oczywiście były, ale możecie zobaczyć sobie, jak to wygląda. I no, sprawa jest taka, że do tego akumulatora nie ma tak dostępu na co dzień i to też nie jest dobre, wiecie, bo tu są na przykład bezpieczniki, jeden, drugi, no gdyby jakiś się spalił coś, no to generalnie trzeba, trzeba to wszystko rozebrać, żeby do tego się tutaj dostać. Czyli tą górną część siedzenia z obrotnicą trzeba zdjąć i wtedy jest doskonały dostęp. I zaraz bierzemy się za wymianę akumulatora, a pokażę Wam, jaki akumulatorek dotarł do nas. Jest to akumulator firmy vatrer. Akumulator dotarł do nas świetnie zapakowany. Tu oczywiście mamy naklejki, tak, on może służyć do kampera, do łodzi, do domu jako magazyn energii, bo te akumulatory można łączyć. Jest to akumulator litowo-żelazowy LiFe P O cztery. Mamy instrukcję. dwanaście woltów, sto amperowy akumulator, nie wiem, jak to jest widać. Oczywiście mamy do niego też aplikację. Zaraz go rozpakujemy. O, bardzo dobrze zapakowany. Zobaczcie, tak jest zapakowany, bardzo dobrze. O, dość, dość leciutki jest. Sam akumulator tak wygląda. Ma funkcję B M S. Ona chroni przed y, przeładowaniem, ewentualnie w niskich temperaturach też rozłącza. I zobaczcie, to jest taki model LiFe P O cztery. Bierzemy się do montażu. Widzę, słuchajcie, trochę utrudnienia, bo ja mam oczywiście normalne klemy, a tam już są nowoczesne, te wkręcane. No i ja oczywiście o tym wiedziałem. Ja myślałem, że ja sobie tutaj te oczka po prostu tu rozkręcę zwolnię i tam wkręcę. Mamy taki problem, o którym nie przemyślałem. Tu jest inteligentna klema i ona musi zostać, bo tu jest do niej czujnik i tak dalej. Ona sobie sprawdza tutaj, jeśli chodzi o sam blok energetyczny, sprawdza sobie wartość tego akumulatora, jakim prądem ma ładować i tak dalej. Więc tutaj nic nie można po prostu zmieniać. No i coś tutaj będziemy musieli wymyśleć. Więc ja tutaj chyba do tego akumulatora muszę dokupić adaptery, bo tu jest oczywiście, to jest inaczej, inaczej mocowane są te przewody. I wkręcimy adapter i wtedy będziemy normalnie mogli zakręcić klemę. Oczywiście słuchajcie, robię to pierwszy raz i to nie jest film instruktażowy, tylko ja się po prostu uczę. I mniej więcej Wam też chcę pokazać, że nie jest tak łatwo wymienić akumulator, że ktoś sobie na przykład powie, a idę akumulator wymienić w kamperze. No dobrze, no to wymień go sobie, tylko że to trzeba pół kampera rozkręcić. Zobaczcie, ja wymontowałem fotel, ten fotel musiałem rozkręcić na pół, wszystkie boczki, wszystkie plastiki, musiałem wszystko rozkręcić, po prostu żeby się tu dostać. Także to jest sporo roboty i na przykład gdyby to przyszło gdzieś tam w trasie robić, no to wiecie, i klucze trzeba mieć odpowiednie i to wszystko. Yy, więc słuchajcie, no ja, ja nie znalazłem, nie znalazłem takiego filmiku w internecie i musiałem jakby no sam się uczyć na tym, że nie mogłem nawet gdzieś tam podejrzeć, zobaczyć, jak to ktoś tam wymienia, tak? Dobra, bierzemy się do roboty. Jeszcze przed wymontowaniem starego akumulatora pokażę Wam wartości, czyli akumulator samochodowy super trzyma, akumulator hotelowy padnięty jedenaście i trzy, no i to jest, i tam jest na zero. Już pewno to widzieliście w poprzednim odcinku, jak nam w trasie padł, ale udało nam się dojechać, więc nie ulega wątpliwości, jest A G M do wymiany. Akumulator wymontowałem, ale wiecie, nawet po odkręceniu wszystkiego nie miałem bardzo łatwo go jak wyjąć, bo on tu był włożony na styk, to mi przeszkadzało, to mi przeszkadzało, no ale wiecie, jakoś tam pod ukosem go wyciągnąłem oczywiście. Powiem Wam szczerze, dobrze, że on padł, bo jak ja go wziąłem w rękę, jego wagę, no to zaraz to zważymy, specjalnie wagę przyniosłem i zobaczcie, wyzerujemy wagę, mamy zero, mamy zero. Dobra, wrzucamy ten nasz nowy akumulator, dziesięć przecinek cztery. dziesięć przecinek cztery. dziesięć kilogramów można powiedzieć, tak? A wrzucamy tego A G M-a. O, poczekajcie. Ja wyzeruję wagę, żeby ona była na zero, żebyście widzieli, jest zero, zero. I wrzucamy A G M-a. Jedną ręką nie mogę go poradzić. A G M. dwadzieścia pięć i pół kilograma. No jest różnica piętnastu kilogramów. Także wiecie, gdzie w kamperze o każdy kilogram się walczy, jakby, żeby nie było auto przeładowane, no to piętnaście kilogramów mamy na samym akumulatorze. No to fajnie, że on padł, a są już nowoczesne akumulatory. No i ten dziesięć i pół kilograma, tak? Sami widzieliście, no ja aż nie wierzę, no. dziesięć i pół kilo, jeszcze raz go wrzucę na wagę. I wrzucamy teraz tego. Nie no, bez porównania. dziesięć i cztery kilograma. Ha. O, stoi sobie na wadze. Także jest piętnaście kilo różnicy, no. Tylko że jest jeszcze inny problem. Bo ja zamawiałem w trasie i ten akumulator jest troszeczkę wyższy. Długość jest ok, szerokość jest ok, Tylko jest wyższy. No i tam jest <laughs> i tam jest ograniczone miejsce. Ja zaraz go przymierzę, zobaczę. Sam akumulator w porządku, tylko ja nie miałem możliwości, słuchajcie, bardzo tej wysokości zmierzyć, nie miałem metrówki. Tak robiłem trochę to na oko. No i go wkładamy, zaraz zobaczymy, jak on będzie tu pasował. No i jest już na miejscu. Długość w porządku, bo nawet jest troszeczkę krótszy. Szerokość jest w porządku, no wszedł oczywiście tam, gdzie powinien wejść. Ale wysokość mamy za wysoki. I ja coś tutaj muszę wymyśleć. Albo siedzenie po prostu na jakichś tulejkach tutaj będę musiał zamontować wyżej. A jeszcze tu dojdą klemy, bo klemy jednak muszą być, bo tamta klema jest ta klema inteligentna i ona, i ona musi po prostu tutaj być. Hmm, hmm, hmm. Albo go po prostu przeniesiemy w inne miejsce. No zobaczymy. Powiem Wam tak, nie jest takie proste demontaż i montaż akumulatora tutaj w kamperze. Chodzi o to, że jest to miejsce ograniczone. No i teraz tak, ten akumulator mamy wyższy. Ja coś muszę tutaj wykombinować, żeby wygospodarować troszeczkę miejsca dla niego, ponieważ nie mamy czasu, żeby go odsyłać, bo się wybieramy w drugą podróż i na przykład zamawiać niższy. Tylko ja po prostu takie tulejeczki muszę jechać, dorobić tutaj i dłuższe śruby zastosować i to siedzenie zastosować na tulejkach i troszeczkę wyżej, żeby ono było i wtedy on się tam będzie mieścił. Ale powiem Wam, że drugi raz bym się nie podjął takiej roboty, bo zawsze się napotyka na jakieś tam utrudnienia i to takie konkretne utrudnienia, z których trzeba wybrnąć. On powinien być w ogóle w tej szafce tutaj, tak naprawdę, bo tam jest dużo miejsca, tam jest taka szafka niby na buty, ale ten cały energoblok powinien być tam zrobiony, a nie pod siedzeniem. Tu wtedy by był łatwy dostęp, otwierasz od góry, czy jakaś wymiana bezpiecznika, czy cokolwiek, jakąś kontrolę masz nad tym. A tutaj to tak to mi się nie podobało, słuchajcie. No ale producent tak wymyślił, no i narobił mi teraz roboty i myślenia. A tylko przez moją po prostu nieuwagę, bo ten akumulator jest trzy centymetry wyższy. I zobaczcie, fajnie, bo mamy aplikację do niego. Zaraz zobaczymy sobie, jak on tutaj pięćdziesiąt cztery procent przyjechał naładowany. trzynaście i dwa. Oczywiście teraz nie ma żadnego poboru prądu. O, fajna jest ta aplikacja. dwadzieścia jeden osiem, dwadzieścia jeden i osiem temperatura. No, wszystkie parametry akumulatora tutaj mamy. Także można sobie zdalnie sprawdzić. No to jest super sprawa, bym powiedział. No my, kochani, już mamy akumulator włożony. Idziemy zobaczyć na wskaźnik, jak to wygląda wszystko na wskaźniku. I zobaczcie, na aplikacji mamy pięćdziesiąt cztery procent naładowania akumulatora.
Poboru jakby tutaj nie ma. Dobrze, patrzymy, co się dzieje na wyświetlaczu tutaj. I mamy trzynaście i jeden, sto trzydzieści godzin. Oczywiście teraz nie ma poboru, więc on pokazuje sto trzydzieści godzin, pokazuje przy takim poborze, że może być ten akumulator, ale pobór praktycznie żaden. Ale spróbujemy go zaraz obciążyć i zobaczymy, co się będzie działo na aplikacji. Ale może najpierw odpalimy samochód, niech będzie ładowanie przez ładowarkę, żeby on się naładował w stu procentach. Zobaczcie, ładowanie poszło piętnaście i sześć ampera. Także ładnie się ładuje, trzynaście i cztery jakby trzyma, więc niech on się trochę podładuje, albo podłączymy go pod prąd, pod dwieście dwadzieścia go podłączymy pod słupek całego kampera i zobaczymy, jak ładowarka będzie ładowała go pod prądem jakby ze słupka. I zobaczcie, co się dzieje na aplikacji. Pokazuje po kolei, ile wartości, ile które cele mają, czyli fajnie. Pokazuje temperaturę. Pokazuje nam total trzynaście i cztery, trzynaście i siedem ampera w tej chwili ładowanie. No fajna jest ta aplikacja. pięćdziesiąt pięć procent. Dobra, spróbujemy go naładować na maksa, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Jeszcze raz sobie zerkniemy na nasz wyświetlacz. Tak, trzynaście i siedem to się potwierdza z aplikacją. Jedna godzina jakby do zero, no jedna godzina do, do maksa do naładowania. Dobra, my go podłączymy pod słupek. Z alternatora nam się bardzo ładnie ładuje ten akumulator, bo byłem ciekawy, czy moja ładowarka będzie obsługiwała ten akumulator. Się okazuje, że obsługuje ta ładowarka. A teraz podpinamy zewnętrzne źródło prądu i zaraz zobaczymy, jak będzie, jak będzie się ładowało tam z, z przetwornicy. No i zobaczcie, mamy już podpięte zewnętrzne źródło prądu dwieście dwadzieścia, czyli tak jakbyśmy się kamperem pod słupek podpięli. Idziemy zobaczyć, co się dzieje na wyświetlaczach, jak to się ładuje, jak to wszystko wygląda, czy ruszyła przetwornica, czyli ta ładowarka tutaj. No i dobra, ładowareczka ruszyła. O, tam nawet z tyłu, tam nawet z tyłu miga dioda na żółto, czyli, czyli go doładowywuje. Fajnie to wszystko wygląda. Powiem Wam szczerze, bardzo mi się podoba ten akumulator, jego waga, jego parametry. Idziemy zobaczyć, co się dzieje na wyświetlaczu. Oczywiście, słuchajcie, ja tego nie skręcam, bo robię testy, bo nie chcę się narobić na próżno, że ja to skręcę, a później wiecie, coś mi tutaj nie zahula. No i zobaczcie, dwadzieścia cztery ampery ładuje, czyli w pół godziny, czyli bardzo szybko. W pół godziny doładuję go do maksa. dwadzieścia cztery i siedem ampera ładuje. trzynaście i sześć w tej chwili ma, ma akumulator. No, podoba mi się to. I zaraz zobaczymy, co się dzieje na aplikacji. A na aplikacji mamy tak, już mamy pięćdziesiąt sześć procent. O właśnie, dwadzieścia cztery i siedem pokazuje ładowanie w tej chwili. To się po, jakby potwierdza się tutaj z tym wskaźnikiem kamperowym. Zobaczcie wszystkie parametry, dwadzieścia jeden i trzy temperatura i w każda osobna cela jej parametry.
Bardzo zbliżone, wszystko ładnie, ładnie jakby funkcjonuje. Dobrze, zostawiamy go, niech on nam się naładuje. No to zobaczymy, czy to będzie rosło. Moim zdaniem powinno rosnąć i powinien się doładowywać. Dobra, zostawiamy go tak i niech się ładuje. Jeszcze bym zobaczył, jak z solara go ładuje, ale dzisiaj trochę słabe słońce jest, wiecie. A tu jeszcze sobie podejrzymy. No tak, dwadzieścia pięć amper, bardzo ładnie, zero przecinek cztery, czyli bardzo krótko. Dobra, idziemy wypić kawkę, a on niech się ładuje. Przyjdziemy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i zobaczcie, dosłownie minęło dziesięć minut, może niecałe. Już ma sześćdziesiąt jeden procent, czyli się ładuje. dwudziestoma pięcioma amperami ładuje nam ładowarka. Super to współpracuje, widzę. Jeszcze tu na wyświetlaczu co się dzieje. No jest to samo. No to my czekamy, żeby on się naładował do maksa. I wtedy spróbujemy go obciążyć. Włączę lodówkę w bagażniku, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. No na razie mi się to podoba. Zobaczcie, minął krótki czas, już mamy dziewięćdziesiąt osiem procent naładowaną baterię. dwadzieścia pięć i jeden cały czas ładuje. Temperatura baterii troszeczkę wzrosła, no bo jest ładowana oczywiście intensywnie. I tu mamy wszystkie cele, wszystkie cztery cele. I zobaczcie, jak ładnie trzymają. A zaraz zobaczymy, co się dzieje tutaj. No i oczywiście trzynaście i siedem, dwadzieścia pięć amper ładuje. Za chwilę przestanie. Tu ma trzydzieści trzy stopnie niby akumulator na moim wyświetlaczu tu kamperowym. A tu ma dwadzieścia, dwadzieścia osiem. No taka jakaś tam różnica jest, widzę tutaj. W tym akurat, ale to nie jest aż tak znaczące. Najważniejsze, że mamy tutaj dziewięćdziesiąt osiem procent. Tą baterię możemy tysiąc dwieście osiemdziesiąt watów obciążyć najwięcej. Ja spróbuję tutaj jakieś urządzenia znaleźć, żeby ją obciążyć i zobaczymy wtedy na, na wyświetlaczu kamperowym, na ile godzin ona nam będzie starczała. Kochani, szykujemy się na następny wyjazd, więc ja chcę wszystko teraz sprawdzić, żeby mnie znowu coś nie zaskoczyło, a na pewno bateria hotelowa, żeby mnie nie zaskoczyła. Ale myślę, że będę zadowolony z tej baterii, bo widzę, że to się ładnie ładuje, ładno ma pojemność. Fajnie, że jest ta aplikacja, wiecie, także, także to jest super sprawa. No i mamy to, mamy, kochani, sto procent baterii. Ładnie trzymają nam tutaj też, y, wszystkie cztery słupki. Równiutko. I zobaczymy, co się dzieje na wyświetlaczu. I mamy tak, y, trzynaście i cztery, minus zero przecinek dwa poboru teraz jest. czterysta siedemdziesiąt pięć godzin, ta bateria trzysta szesnaście, no, no jeszcze się nie ustabilizowała. No ale długo, długo może sobie być po prostu pod takim prądem. I próbujemy to obciążyć. Ja idę włączyć lodówkę i właśnie włączyłem lodóweczkę. Jest minus dwa i dwa ampera, czyli dwadzieścia watów, dwadzieścia dwa waty jakby po prostu pobiera. Próbujemy włączyć oświetlenie. trzy ampery pobiera. Zobaczymy, co się dzieje na aplikacji. Na aplikacji, słuchajcie, wszystko ładnie tutaj widać. trzy i jeden ampera, czterdzieści jeden i pół wata.
Temperatura. Cele trzymają bardzo równo, równiutko bym powiedział. I tak to wygląda, ale spróbujemy obciążyć, zobaczymy, jak się będzie zmieniało. Włączymy pompki. dziewięćdziesiąt osiem watów. No pompki sporo biorą, ale rzeczywiście fajnie to działa. I patrzymy, co się teraz dzieje na naszym wyświetlaczu. siedem i dwa ampera. trzynaście godzin w tej chwili mogłaby być po prostu bez yy, cały czas. No ale oczywiście słuchajcie, no trzynaście godzin nie chodzą pompki, no wyłączymy pompkę, to się to wszystko zmienia nam, tak? Tylko trzy ampery pobiera teraz. I to samo jest na aplikacji. No bardzo mi się podobała ta aplikacja, wiecie, bo naprawdę to jest fajna rzecz. Fajna rzecz, można sobie podejrzeć wszystko jakby na bieżąco, co się dzieje z akumulatorem. No jestem bardzo zadowolony. Lodówka na pewno może chodzić trzydzieści godzin bez, bez jakichkolwiek problemów i oświetlenie, więc jak wyłączymy oświetlenie, a oświetlenia też nie używamy cały czas, to jest czterdzieści jeden godzin prawie. Nie no, akumulator trzyma super. Więc podsumowując test akumulatora, jestem bardzo zadowolony. Chcę się przygotować po prostu do tego wyjazdu, żeby nam nie brakło prądu, żeby mnie nic nie zaskoczyło. E, bardzo ładnie się ładuje z alternatora, bardzo ładnie ładuje się ze słupka. Z solaru nie sprawdzałem, ale na pewno będzie się też ładował bez żadnego, bez żadnego problemu. Jeśli chodzi o akumulator hotelowy, na pewno tutaj u nas zda egzamin. Widzę, że jest, e, widzę, że jest leciutki. Link do zakupu tego akumulatora będziecie mieli pod filmem. Jak ktoś będzie zainteresowany, produkt jest sprawdzony przeze mnie, z czystym sumieniem mogę Wam ten produkt polecić. Ja będę sobie składał powoli, bo tam jeszcze czeka dużo pracy, bo to siedzenie naprawdę to <laughs> zajęło mi tyle roboty z wymontowaniem. No ale tak jest, w kamperze musi być miejsce wykorzystane, więc został zamontowany pod fotelem i chcąc się tam dobrać, po prostu fotel trzeba zdemontować. W naszym modelu, nie wiem czy jest tak we wszystkich, ale w naszym na przykład tak jest.